Cześć. Taka krótka historia dla Was. Ja jeszcze nie wiem, jak się skończy. Mam nadzieję, że dobrze. Już Wam powiem, co się stało. Wracam z Zadaru, jak pewnie wiecie, i mój samolot wystartował z Zadaru z ponad półtora godzinnym opóźnieniem. Czyli już na dzień dobry wiedziałem, że prawdopodobnie nie zdążę na samolot ze Stuttgartu. Bo tak śmiesznie lecę, że miałem lecieć przez Stuttgart do Krakowa. W Stuttgarcie okazało się, że w momencie, kiedy myśmy podchodzili, już podjeżdżali do naszego gate'u, do rękawa, dosłownie z rękawa obok odlatywał, czy odjeżdżał właściwie na pas startowy samolot do Krakowa. No i zaczęła się zabawa. Musiałem znaleźć miejsce, gdzie jest serwis związany z przebukowaniem biletów. No bo tak powinna zrobić linia lotnicza. Jako że leciałem liniami powiązanymi, to był Eurowings, ale powiązanymi z Lufthansą, bo to jest jedna grupa, więc byłem troszeczkę spokojniejszy, że nie będzie jakichś takich przykrych bardzo niespodzianek, bo już się zaczęły jakieś tam kłopoty. Po pierwsze, w Stuttgarcie jestem pierwszy raz. Po drugie, lotnisko oznaczone jest kiepsko, delikatnie rzecz biorąc, a musiałem odszukać, dowiedzieć się w ogóle, gdzie będzie mój bagaż, czy zostanie przebukowany, czy zostanie wywieziony gdzieś, czy no gdzie będzie. Okazało się, że musiałem w ogóle wyjść z lotniska, ale wcześniej musiałem poszukać swojego bagażu. Tam, gdzie powinien być, nie było mojego bagażu w momencie, kiedy tam byłem. Wyszedłem z lotniska, wszedłem z powrotem na lotnisko, no i poszukałem serwisu związanego z przebukowaniem biletów. Tam zaproponował mi miły pan, że przebukuje mój bilet na lot właśnie za chwilę, który powinien być. Już do Was wracam. Miły pan zaproponował mi połączenie ze Stuttgartu do Monachium, a z Monachium do Krakowa. Tylko będę leciał samolotem z Monachium ostatnim, czyli po 22, więc będę przed północą w Krakowie. Oczywiście się zgodziłem, no bo to najlepsze rozwiązanie z tej trudnej sytuacji. Inna sprawa, że to już od razu Wam podpowiem, że ubezpieczenie w związku z tym, co się stało, zwróci mi paręset złotych. No i co dalej się działo, bo to nie koniec przygód. A w tym momencie jeszcze zapytałem pana przy informacji o tym, że mamy zarezerwowane miejsce, gdzie mam odebrać bagaż, więc musiałem poszukać miejsca, gdzie odbiera się bagaż zgubiony. Pobiegłem szybko, oczywiście jest to w innej części lotniska, więc trochę się nabiegałem. Okazało się, że wcale tak nie jest, że mój bagaż dalej jeździ sobie na taśmie. Wpuszczono mnie takim tajemnym wejściem w miejsce, gdzie znajduje się moja taśma, czy mój bagaż się znajdował. Faktycznie odebrałem go i ponownie musiałem wyjść z lotniska. Wyszedłem z lotniska, poszedłem bezpośrednio do check-inu, nadałem swoją walizkę Pani uśmiechnięta informuje mnie, że nie ma miejsc w samolocie i zapisuje mnie na listę oczekujących. Pierwszy raz w życiu doświadczyłem czegoś takiego, że byłem na liście oczekujących jako pierwsza osoba. Ale powiedziała, żebym się pośpieszył i poszedł pod swój gate. Więc poszedłem znowu do kontroli bezpieczeństwa, tam przejrzano mój bagaż i tak dalej. Pobiegłem do gate'u, przy którym teraz siedzę. No i dałem panią taki bilecik wstępny, no tak to nazwę, na dalszy lot. Okazało się, że pani mówi, że musi pan czekać, bo na razie jeszcze nie wiem, czy będę mieć jakiekolwiek miejsce. I jak się zakończyła ta część mojej powrotnej podróży z Zadaru? <laughs> Mam. Okazało się, że znalazło się miejsce dla mnie, także lecę do Monachium, a tam będę miał kilka godzin na podziwianie ładnego lotniska monachijskiego, w którym byłem już dziesiątki razy. Mój lot do Krakowa odbędzie się jako ostatni tego dnia z lotów do Polski 22, coś tam przed północą będę w Krakowie. Mam nadzieję. Karty pokładowe mam. I teraz takie krótkie podsumowanie jeszcze dla Was, co robić w takiej sytuacji. Po pierwsze, nie panikować. Po drugie, niestety, niestety przydaje się znajomość jakiegokolwiek języka, znaczy jakiegokolwiek. No polski akurat tutaj jest kiepski, ale angielskiego, niemieckiego, może francuskiego, nie wiem, ponieważ inaczej no, kiepsko będzie z tym, żeby uzyskać informację, co się dzieje z waszą walizką, co się dzieje z biletami i tak dalej, i tak dalej. Jakoś mi się to wszystko udało posklejać. Specjalnie nagrywam ten filmik taki troszkę dłuższy, abyście, jeżeli będziecie mieli w przyszłości taką sytuację, to nie panikowali, nie denerwowali się, tylko powolutku postarali się wszystko sobie poukładać, poznajdować i doprowadzić całą waszą podróż przede wszystkim bezpiecznie do końca. No zdarzają się takie rzeczy.